Dzisiaj Kotlet T V zaprasza Was na sękaczo babkę. W zasadzie była robiona z przepisu na sękacz, ale moim zdaniem jednak jest bliżej temu wypiekowi do babki. Zobaczcie, jak zrobić coś a la sękacz. Białka oddzielam od żółtek, białka miksuję na pianę, a żółtka z dodatkiem cukru na kogel-mogel. Potem dodaję pozostałe składniki i na niskich obrotach mieszam wszystko na gładką masę. Foremkę do babki, najlepiej taką z kominem, smaruję masłem i wysypuję delikatnie tartą bułką. I teraz uwaga, najpierw wlewam tak gdzieś ze dwie porcje, dwie łyżki ciasta i wstawiam do piekarnika. Jak lekko się zrumienią, wyjmuję i kolejne dwie łyżki i znowu do piekarnika. Bardzo pracochłonne, ale im bardziej się warstwy zrumienią, to będzie widać lepiej paseczki. Pieczoną babkę wyjmuję z formy, polewam lukrem i gotowe. Życzę Wam smacznego i zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.